Mężczyzno, spójrz w kalendarz. Dokładnie rok temu obiecałeś sobie, że ten rok będzie inny, że wreszcie poznasz atrakcyjną, wartościową dziewczynę i zbudujesz z nią udany związek. Tymczasem oglądasz ten film i twoje życie wygląda dokładnie tak samo. Pewnie za chwilę pójdziesz na Wigilię, bo jest końcówka roku, albo będziesz świętował Sylwestra i twoja ciocia albo twoi znajomi spytają: Maciek, Michał, Kamil, czemu dalej jesteś kawalerem? Taki fajny chłopak, a wciąż nie ma u boku żadnej dziewczyny. Co im odpowiesz? I gdy spojrzysz w lustro i spytasz absolutnie brutalnie szczerze samego siebie, z czego to się wzięło, to mam nadzieję, że nie powiesz, że to wina tych kobiet, wina złych czasów, teraz jest trudniej, nie ma sensu próbować, tylko użyjesz tego momentu, żeby wreszcie przyznać przed samym sobą, że pora wziąć się za działanie i pora na realną zmianę. I w tym filmie powiem Ci dokładnie, co zrobić, aby ta zmiana w 2026 roku wreszcie miała miejsce. Przejdziemy przez 5 głównych powodów, dla których teraz jesteś samotny, mimo że nie chcesz być samotny i jesteś otwarty na poznanie nowej kobiety. I dowiadując się o tych powodach, przedstawię też Ci rozwiązania, które możesz wdrożyć już od zaraz po obejrzeniu tego materiału, aby 2026 rok był zupełnie inny. Pierwszy błąd to tak zwana mentalna masturbacja, czyli iluzja działania. Sytuacja, w której jak większość z nas oglądasz masę treści w internecie, na YouTubie, na TikToku, być może mój kanał, włączasz każdy film, robisz nawet być może notatki, ale nic realnie z tego nie wdrażasz, tylko wpadasz w pułapkę tego, że jeszcze jeden film, jeszcze jedna książka, jeszcze jedna rolka i wreszcie moje problemy będą rozwiązane. Prawda jest taka, że nie potrzebujesz więcej wiedzy, nie potrzebujesz więcej informacji, potrzebujesz więcej realnego wdrażania tych informacji, które już teraz masz. Więc zamiast pytać siebie, ile przeczytałeś książek w tym roku, albo ile obejrzałeś filmów na YouTubie, albo na ilu wykładach byłeś samorozwojowych w tym roku, także pod kątem relacji damsko-męskich, spytaj siebie, ile podjąłeś realnego działania, ile razy stworzyłeś sobie szansę, aby poznać kobietę w twoim typie. Ile razy podszedłeś w tym roku do dziewczyny bez kontekstu w codziennych sytuacjach. Ile razy wybrałeś się na jakieś wydarzenia, gdzie możesz poznawać przez jakiś wspólny kontekst, przez zainteresowania, przez sport, przez jakiś networking kobiety. Ile razy byłeś na randce? Czy używałeś aplikacji randkowych? Jeżeli używałeś tych aplikacji randkowych, czy używałeś ich w dobry sposób, który daje ci szansę, a nie te szanse rujnuje? Bo to jest druga sprawa, że możesz podejmować działanie, ale to działanie często jest niespójne, niekonsekwentne i niemądre. To znaczy, dużo lepiej, żebyś przykładowo podszedł do nieznajomej kobiety w codziennej sytuacji, I po każdym takim podejściu wyciągnął wnioski na temat tego, co tam się wydarzyło, co mógłbyś zrobić lepiej i przyjrzał się też temu, jak się poczułeś w tych sytuacjach, zamiast na pałę podchodzić 100 razy i nie wyciągać z tego żadnych wniosków, licząc na to, że w końcu któreś podejście do czegoś doprowadzi. Albo zamiast scrollować na Tinderze, wrzucając randomowe zdjęcia, które akurat znalazłeś w albumie swojego telefonu, zastanów się strategicznie, korzystając chociażby z materiału, który ostatnio nagrałem, który podlinkuję w tym filmie na temat tego, jakich błędów unikać na aplikacjach randkowych, czy masz odpowiednio ustawiony profil, który rzeczywiście generuje Ci szansę. Bo dużo lepiej, żebyś poświęcił godzinę, nawet 5 godzin na to, żeby zoptymalizować swój profil i następnie z niego korzystać i wiedzieć też, w jaki sposób prowadzić konwersacje z kobietami, z jakimi będziesz miał dopasowanie, zamiast bezmyślnie scrollować przez aplikacje randkowe w prawo, w lewo, pisać byle co do tych dziewczyn, licząc na to, że któraś będzie zainteresowana. Albo, co też często niestety występuje, masz takie zrywy, gdzie decydujesz się, że dobra, teraz pora się zmienić, pora zacząć podchodzić do kobiet, pora używać aplikacji randkowych, pora tworzyć sobie jakieś szanse, ale to trwa kilka dni, maksymalnie może 2 tygodnie, po czym zniechęcasz się, przestajesz być konsekwentny, znowu wracasz do swoich starych nawyków i ponownie podejmujesz działanie, gdy już jesteś u progu swojego bólu, gdy czujesz, że no nie ma już wyjścia i musisz znowu wyjść z domu i podjąć proaktywne działanie. Po kilku miesiącach znowu masz taki chwilowy zryw i słomiany zapał sprawia, że po chwili ponownie jesteś w punkcie wyjściowym, więc zaplanuj konsekwentne działanie i pomyśl, jakie działanie będzie realnie przybliżało Cię do realizacji Twojego celu randkowego, relacyjnego. Więc sugeruję, żebyś w 2026 roku zapytał samego siebie, nawet to zmierzył, ile godzin poświęcasz na chłonięcie treści samorozwojowych, w tym na temat relacji damsko-męskich, a ile tego czasu poświęcasz na realne działanie i zdecydował, że tego realnego działania będzie przynajmniej 2 razy więcej niż ilość czasu, jaką poświęcasz na edukowanie się, na zdobywanie wiedzy. I jak już określisz, że tego czasu będzie tyle, to następnie podpisujesz umowę sam ze sobą, że to działanie będzie konsekwentne, regularne i mądre. Drugi błąd wiąże się z mitem, który często słyszę w internecie, czyli stań się mężczyzną wysokiej wartości i kobiety same pojawią się w Twoim życiu. Ten mit wyznają często osoby, które chcą znaleźć bardzo inteligentną, racjonalną, oczywiście tylko w cudzysłowie i pozornie wymówkę przed konfrontowaniem się z odrzuceniem, z lękiem, z tym, że jakaś kobieta może w tobie pewne odczucia niekomfortowe striggerować. Bo co z tego, że będziesz teraz przez kolejny rok czytał książki samorozwojowe, chodził na siłowni, wyrobisz sobie formę greckiego boga, zarobisz miliony złotych, będziesz potrafił mówić 8 językami, robić salto i jeszcze grać na gitarze, Skoro ani razu nie odezwiesz się do kobiety, która ci się spodobała, ani nie zaprezentujesz siebie, czy to na Instagramie, czy na aplikacjach randkowych, bo to jest dokładnie tak samo, jakbyś był jakimś luksusowym, ekskluzywnym samochodem. Powiedzmy, że jakimś modelem Ferrari. Nie znam się na samochodach, więc nie mam pojęcia, jakie to są samochody, ale powiedzmy, że Ferrari, które no, wygląda fantastycznie. Dużo osób chciałoby takim samochodem pojeździć, ale jest ukryte gdzieś w jakimś zapyziałym garażu albo pod plandeką i nie ma okazji, żeby w ogóle zauważyć to Ferrari i nim się zainteresować, bo to nie jest tak, że kobiety mają jakiś magiczny radar, gdzie wychodzą z domu i tak jakby szukały, trochę jak wykrywacz metali, że wyczuwają, jeżeli w odległości 50 metrów jest jakiś atrakcyjny mężczyzna wysokich wartości. Ty możesz być tym mężczyzną i już teraz mieć wszystko, czego twoja wymarzona kobieta pragnie w mężczyźnie, ale jeżeli nie stworzysz okazji do tego, żeby ona cię poznała, tylko będziesz liczyć na to, że idąc z domu po zakupy do Żabki 50 metrów stąd, albo siedząc w tej mitycznej piwnicy i pracując nad sobą, rozwijając się i budując swoją wartość, nagle kobieta przejdzie obok i odezwie się do ciebie sama, albo zapuka do twoich drzwi, akurat gdy zamówisz jedzenie na Uber Eats, to twoje nadzieje zostaną dosyć brutalnie skonfrontowane z rzeczywistością. Musisz podjąć realne działanie i zacząć eksponować się na ludzi, w tym na kobiety, i szukać okazji towarzyskich, okazji społecznych do tego, aby taką kobietę poznać. Nie zrozum mnie źle, to fantastycznie, że rozwijasz się, że pracujesz nad sobą, że podnosisz swoją wartość w swoich oczach i robisz rzeczy, na które masz ochotę i rozwijasz się w życiu i nie sfokusujesz się tylko na kobietach, ale jeżeli będziesz ignorował tworzenie sobie szans przy poznawaniu kobiet, czy to na żywo, jak najbardziej rekomendujemy, czy ewentualnie w internecie, to jest to często ucieczka i pamiętaj o tym, że możesz te dwie rzeczy robić jak najbardziej równolegle. Trzeci błąd, przez który dalej jesteś sam, to kształtowanie w sobie wewnętrznego sabotażysty, który wyznaje konkretny zestaw szkodliwych, ograniczających przekonań. Bo niezależnie od tego, jak dużo masz motywację do zmiany, niezależnie od tego, jak bardzo chciałbyś, żeby było inaczej i jakie działanie podejmujesz, jeżeli masz w głowie toksyczne, ograniczające, szkodliwe przekonania w stylu kobiety lecą tylko na hajs, nie ma sensu się starać o kobietę, bo ona i tak nie wniesie do twojego życia żadnej wartości, albo prędzej czy później będziesz miał złamane serce, będziesz zghostowany, będziesz odrzucony, albo że jeżeli nie jesteś w top 1% facetów, to żadna kobieta nie będzie tobą zainteresowana i tylko będzie udawała to zainteresowanie, to jest trochę tak, jakbyś wskoczył do wody, chciał się nauczyć pływać, ale dorzuciłbyś sobie do tego ciężką kotwicę. No fajnie, że będziesz podejmował jakieś działanie i próbował w tej wodzie wykonywać jakieś ruchy, ale z tą kotwicą prędzej czy później utoniesz. I tu jest dokładnie tak samo. Jeżeli nie przekształcisz wreszcie tych przekonań, W których oczywiście jest pewne ziarno prawdy i to nie jest tak, że te przekonania wzięły się znikąd, ale jeżeli tego całkowicie nie wyczyścisz, to niezależnie od tego, jak bardzo będziesz chciał się zmienić, to dalej będzie działać jak ta kotwica, jak hamulec ręczny, trochę tak jakbyś miał najlepszy na świecie komputer, który ma fenomenalne podzespoły, ale twoje oprogramowanie jest zawirusowane i nie jest w stanie normalnie funkcjonować. Więc zachęcam Cię do tego, żebyś spisał wszystkie swoje przekonania, które masz na temat samego siebie, na temat relacji z kobietami, na temat otaczającego Cię świata, na temat Twojego wpływu na to, jak Twoja codzienność wygląda i wykreślił albo zaktualizował, a przynajmniej podważył te, które masz w sobie od dawna i które, gdybyś tak spojrzał zupełnie obiektywnie z boku, nawet możesz zrobić to z jakimś modelem sztucznej inteligencji, prawdopodobnie Ci szkodzą. I oczywiście nie musisz od razu wszystkiego wywracać do góry nogami, bo chodzi też o to, żebyś zobaczył potwierdzenia tych nowych przekonań w rzeczywistości, ale poddaj je w wątpliwość i stań się krytykiem dla własnych myśli, dla własnych przekonań w głowie. I podejmij decyzję, że przynajmniej 3 z nich zaktualizujesz i dasz sobie kolejne 3 miesiące, aby poszukać w rzeczywistości zaprzeczeń tych ograniczających przekonań i jeżeli je znajdziesz, to wtedy je na stałe w swoim oprogramowaniu zwanym mózgiem zaktualizujesz. Kolejny błąd, przez który wciąż nie masz dziewczyny, to bycie w niewłaściwym środowisku. I to ma dwa aspekty. Po pierwsze, miejsce, w którym mieszkasz. Czysta logistyka i możliwości do znalezienia potencjalnej partnerki. Jeżeli mieszkasz na wsi albo w małej miejscowości i nie wyjeżdżasz regularnie poza tą miejscowość, bo nie możesz się przeprowadzić, albo możesz się przeprowadzić do miasta, przynajmniej gdzie jest te 200-300 tysięcy mieszkańców, ale nie podjąłeś tej decyzji, to musisz pogodzić się z tym, że twoje możliwości poznania przyszłej partnerki będą bardzo, ale to bardzo ograniczone, bo nawet jeżeli jesteś w stanie podejść do obcej kobiety, nawet jeżeli używasz aplikacji randkowych w dobry sposób i jak już pojawia się okazja, to potrafisz z niej skorzystać, to jeżeli tych okazji będziesz miał bardzo mało, a siłą rzeczy im mniejsza miejscowość, tym mniej okazji, to będziesz potrzebował bardzo dużo czasu, żeby te okazje przekuć w realne możliwości pod postacią chociażby randek. Więc zamiast narzekać na to, że jesteś w małej miejscowości, że tutaj nie ma żadnych ludzi, że wszyscy się znają i tak dalej, i tak dalej, pomyśl, jak możesz przeprojektować swój tydzień, aby bywać w największym mieście w okolicy i tam otworzyć się na poznawanie kobiet, albo czy w perspektywie kolejnych miesięcy, roku, dwóch, możesz tak zmienić swoje życie, aby przenieść się do większego miasta. I drugi aspekt tego to jest Twoje otoczenie pod postacią znajomych, rodziny, osób, jakimi się otaczasz. Bo to tak samo jak z przekonaniami, o których mówiłem wcześniej.
Jeżeli osoby w Twoim otoczeniu mówią Ci, że rynek randkowy teraz jest do dupy, nie ma sensu w ogóle poznawać dziewczyn, jak podchodzisz do jakiejś obcej kobiety, mówisz jej komplement, to jesteś dziwakiem i zamiast Cię zachęcać i ciągnąć do góry i dawać też Tobie dobry przykład, że można, że są sprawczy, że są proaktywni, że pomimo trudnych warunków podejmują działania, to popychają Cię w dół, negują Twoje działania, mówią Ci, żebyś czegoś nie robił, to najwyższy czas, żeby poszukać nowego znajomego i stworzyć sobie najlepiej od podstaw grono, które będzie spójne z Twoimi celami i które realnie będzie wspierać cele, do których dążysz. Więc jeżeli masz teraz takie, a nie inne otoczenie i chciałbyś poznać inne osoby, w opisie filmu znajdziesz też link do naszej już działającej od wielu, wielu lat grupy na Facebooku, gdzie w każdej chwili możesz opublikować post i znaleźć osoby takie jak Ty, które chcą się rozwijać i zwiększyć tym samym swoje szanse na poznanie wymarzonej partnerki. Natomiast jeżeli chciałbyś, abyśmy ja, Vincent i cały nasz zespół przeprowadzili Cię od A do Z przez wszystkie rzeczy, które powinny się wydarzyć, abyś realnie miał szansę poznać swoją wymarzoną kobietę i stworzyć z nią udany związek, tak jak udało to się wielu, wielu dziesiątkom, pewnie już ponad 200 naszych klientów na mentoringu, to rozważ udział właśnie w programie mentoringowym, gdzie zaadresujemy wszystkie te powody, o których Ty mówię, znajdziemy wszystkie inne rzeczy, które w tym momencie są dla Ciebie takim hamulcem ręcznym, jeżeli chodzi o rozwój w relacjach, jeżeli chodzi o budowanie sprawczości, atrakcyjności w swoim życiu i przez 3 miesiące przetransformujemy Twoje życie randkowe i Twoją codzienność tak, że obudzisz się po 3 miesiącach i nie będziesz mógł prawdopodobnie w ogóle poznać, że to jest Twoje życie. Więc jeżeli traktujesz ten rozwój poważnie i chciałbyś wykorzystać tą noworoczną motywację, aby realnie wreszcie coś w swoim życiu zmienić, to jest to najlepsze środowisko do tego, aby to się wydarzyło. Jeżeli jesteś zainteresowany, link do formularza zgłoszeniowego znajdziesz w opisie tego filmu, a także w pierwszym komentarzu. I piąty, ostatni błąd to liczenie na to, że kobiety powinny Cię akceptować dokładnie takim, jakim jesteś teraz. I już mówiłem wielokrotnie o tym w moich filmach, ale uważam, że rada bądź sobą to jest jedna z najgorszych rad, którą można dać mężczyźnie. Natomiast rada bądź najlepszą wersją siebie, z której jesteś dumny, to jest już zupełnie inny temat, bo wielu facetów, nawet jeżeli podejmuje działanie i realnie próbuje poznawać kobiety, czy to w prawdziwym świecie, czy na aplikacjach randkowych, randkuje z tymi kobietami, ale nie myśli o tym, jak jest odbierana, co znowu dobitnie pokazuje materiał o aplikacjach, które ostatnio nagrałem z moją znajomą, link znajdziesz w opisie, to nieważne jak bogate ma wnętrze ta osoba, nieważne jak dużo może zaoferować tej kobiecie, ale nie wie, w jaki sposób to przedstawić, żeby kobieta miała świadomość tego, z jakim mężczyzną ma do czynienia, czyli nie zadba o aspekty zewnętrzne, swój ubiór, swój wygląd, swoją higienę osobistą, ani o umiejętności interpersonalne, gdzie taki mężczyzna będzie mógł wydobyć wszystko, co w nim jest najlepsze i pokazać kobiecie, Z kim ona ma do czynienia pod kątem umiejętności autoprezentacji, ekspresywnego mówienia, opowiadania historii, budowania połączenia emocjonalnego, budowania połączenia seksualnego z tą kobietą, tworzenia poczucia, że rzeczywiście mają coś wspólnego, nie zostawiania tego przypadkowej rozmowie, że akurat trafią na rzeczy, które dla nich są ważne, umiejętności aktywnego wsłuchania i wielu, wielu innych aspektów tego, co sprawia, że chcemy komunikować i spędzać czas z innym człowiekiem, to taki mężczyzna będzie się frustrował i dojdzie do wniosku, że no po prostu coś jest z nim nie tak i kobiety nie chcą jego takiego, jaki on jest. I oczywiście super, jeżeli taki mężczyzna się nie zniechęci i dalej będzie próbował, ale to jest tak, jakby cały czas walił głową w mur, a to nie chodzi o to, żeby walić dalej głową w mur, aż rozboli cię głowa albo jak doznasz jakiegoś zawału, tylko żeby zamiast walić w mur, otworzyć sobie drzwi, czyli poświęcić trochę czasu i nakierować trochę samoświadomości na to, jakie teraz sprawiam wrażenie i co kobieta, którą poznaję, z którą idę na randkę, której profil mój wyświetla się na aplikacji randkowej, z kim jej się kojarzę, jakie budzę odczucia w niej, jak się ona przy mnie czuje, jaki jest obraz, który ona może sobie stworzyć, mniej lub bardziej świadomie, na bazie tego, jak się z nią komunikuje. Jeżeli to nie jest spójne z tym, co chcesz komunikować i kim jesteś, co czujesz, że reprezentujesz, to najwyższa pora, żeby zadbać o to opakowanie, korzystając z analogii marketingowo-sprzedażowej, bo nawet jeżeli jesteś świetnym produktem, świetnym facetem, znasz swoją wartość, wiesz, jak dużo możesz zaoferować kobiecie, jaką poznasz, ale zaniedbujesz opakowanie, to mało która kobieta będzie zainteresowana kupnem kota w worku. Mam nadzieję, że ten film Cię nie zdeprymował, nie zdołował, a zamiast tego Cię sfrustrował i tą frustrację, ten gniew, który w Tobie się pojawił i te brutalne rzeczy, które być może właśnie o samym sobie usłyszałeś, wykorzystasz jako paliwo do rozwoju i do realnej zmiany. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, jakie konkretne kroki wykonać, aby w 2026 roku albo dowolnym roku, w jakim oglądasz ten materiał, wreszcie znaleźć dziewczynę, to kliknij ten film, który tutaj powinien się pojawić, na temat tego właśnie, jak znaleźć dziewczynę w 7 krokach w najbliższych kilku miesiącach. My widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.